Nie będzie chyba przesady w twierdzeniu, jeśli powiem, że zestaw końcowy, konkretnie przypon, to jest jeden z najbardziej elementarnych, najważniejszych czynników, które decydują o tym, czy uda nam się tą dużą rybę złowić, czy też nie.
Dokładnie. Tak, one mają największe znaczenie przy, przy skuteczności zacięcia i prawidłowo skonstruowany przypon y, umożliwi nam w dużym procencie zacięcie większości brań. Dlatego jest to bardzo ważna rzecz, którą dostosowujemy konkretnie do, do danego łowiska.
No właśnie, czyli to nie jest tak, że mamy jakieś swoje ulubione montaże i stosujemy je wszędzie, tylko powinniśmy przede wszystkim najpierw rozpoznać łowisko, dno.
Dokładnie. I do nich dostosować dany montaż.
Opowiedz nam, tutaj widzę jakieś trzy tajemnicze przypony.
Tak, tutaj na Gosławicach jest to specyficzna woda, dość płytka, bardzo mocno porośnięta. Można powiedzieć, że ponad dziewięćdziesiąt procent zbiornika jest dość intensywnie porośnięte. Także yy, będę się skupiał na czystych placach. Tam będę chciał umieścić dwa, dwa z tych trzech zestawów, a trzeci zestaw opowiem o nim na końcu.
Zacznijmy w takim razie od pierwszego przyponu, ten z dwoma kulkami. To się nazywa ten przypon Anti-Blow Rig, tak?
Anti-Blow Rig. Jest to przypon, który dzięki swojej konstrukcji ma maksymalnie utrudnić wyplucie zassanej przynęty przez karpia. To ruchome kółeczko Powoduje, że najpierw jest wypluwana kulka, a na końcu haczyk, który ma bardzo dużą szansę wbicia się w pysk karpia. Dodatkowo jest pozycjoner, który ustawia tak haczyk, aby trafił na dolną wargę, maksymalnie zwiększając skuteczność takiego zestawu. Przypon jest dość długi, około czterdzieści centymetrów.
A ten element tutaj taki tajemniczy.
Ten element na środku jest to ołów z Letkora, ma za zadanie dociążyć przypon, żeby się gdzieś nie wybrzuszał, maksymalnie go ukryć na dnie, aby nie płoszył żerujących ryb.
Jaką ustawiasz długość włosa? Ja zauważyłem, że on jest generalnie raczej dłuższy niż krótszy, prawda?
Staram się robić długie włosy, aby ta przynęta się bardzo naturalnie prezentowała. I dwa taki dłuższy włos, yy, no nie wiem, jakoś mi się po prostu bardziej sprawdza, zwiększa spinek.
Niektórzy twierdzą, że jest sporo pustych...
No, przy większych rybach tu bym się kłócił, obstawiałbym zawsze dłuższy włos, lepiej troszeczkę dłuższy niż za krótki, bo byłem świadkiem w wielu sytuacjach, że właśnie za krótki włos był powodem bardzo wielu spięć ryb. Oczywiście to jest taki zestaw bardziej na karpie, jeżeli byśmy się spodziewali amurów, jakieś łowisko typowo amurowe, no to należałoby troszeczkę ten włos skrócić, ale generalnie jeżeli polujemy na karpia, taka długość myślę, że jest optymalna, nie jest ani za długa, ani za krótka. Myślę, że
Na tego bałwana tak zwanego składa się kulka pływająca i kulka tonąca.
oczywiście na górze jest kulka y, pływająca, szesnaście milimetrów, w tym przypadku jest tutaj y, banan, na dole jest homar rak, osiemnastka, także y, taki zestaw, można grzybek, bałwanek, no różnie to można nazwać.
Okej, to był zestaw przypon numer jeden, a ten drugi to jest...
Drugi to jest tak zwany trzysta sześćdziesiąt stopni rig.
Dlaczego trzysta sześćdziesiąt stopni?
Jego konstrukcja mm, pozwala na obrót haczyka wokół własnej osi trzysta sześćdziesiąt stopni.
Czyli mówimy o kulce pływającej.
Tak, on jest typowo do kulek pływających. Tak jak widzimy, haczyk tutaj ruch, y, rusza się swobodnie wokół oczka y, krętlika. Wykonujemy go tylko na sztywnym materiale, na fluorokarbonie. I mniej więcej ten zestaw na dnie wygląda tak. Kulka unosi haczyk.
A krętlik z kółeczkiem powinien działać jak śrucinka. Powinien przytrzymywać tą kuleczkę z haczykiem przy dnie.
Czyli praktycznie mamy taką kulkę, można powiedzieć, wręcz neutralnie wybalansowaną, prawda? Bo tam
Tak, jeżeli na przykład kulka ma zbyt dużą pływalność, możemy delikatnie sobie obciążyć krętlik z kółeczkiem pastą dociążającą. Musimy to po prostu tak wybalansować, żeby yy, tak, tak, żeby kulka nie podnosiła nam krętlika.
zachowywało się naturalnie we wodzie. Mhm.
I tak jak mówiłem wcześniej, wykonuje się go na sztywnym materiale.
Okej, a ten trzeci, ostatni, no nikt mi nie powie, że to jest standardowy, klasyczny przypon, on jest niesamowicie długi. Ten odcinek plecionki tutaj jest masakrycznie długi.
To jest tak zwany zig rig i wydaje mi się, że on będzie bardzo ciekawą propozycją podania przynęty na takie łowisko jak Gosławice.
A dlaczego?
Dlatego, że tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, dziewięćdziesiąt parę procent dna jest porośnięte roślinnością.
Mhm.
I ja chciałbym łowić ponad tą roślinnością. Wcześniej, jak pływałem z Tomkiem na pontonie, znaleźliśmy sobie miejsca, w których ta roślinność wystaje ponad dno około czterdzieści do pięćdziesięciu centymetrów. Oznaczyliśmy to miejsce bojką i zrobiłem ten przypon do, dosłownie dwa trzy centymetry dłuższy niż to zielsko, w którym planuję łowić.
Czyli jeżeli ja dobrze rozumiem, to on będzie sobie tak się unosił?
Tak. On będzie się unosił około pół metra ponad dnem, a dosłownie ponad zielsko będzie wystawało dwa trzy centymetry ostatnie zestawu.
No, patent chyba niezmiernie rzadko wykorzystywany przez karpiarzy.
Rzadko, ale jest bardzo skuteczny, bo w tej gęstwinie ryby bardzo lubią sobie pływać nad, nad kożuchem zielska, nad roślinnością. Zbierają sobie ślimaczki, jakieś larwy i takie coś może je bardzo skutecznie zwabić.
Gdyby przypon był krótszy, to on by w tej gęstwinie tam gdzieś nam zniknął i nie byłoby mowy, żeby go ryba znalazła.
Zapadł, zapadłby się w roś-, zapadłby się w roślinności i prezencja, prezencja tej na mojej przynęty byłaby no, bardzo ograniczona.
Słaba.
Na taki zestaw, na taką roślinność wysypujemy takie bardzo drobne elementy zanęty, jakiś drobniutki pelet, drobne nasionka, troszeczkę sypkiej zanęty, żeby to wszystko osiadło na roślinności i jeszcze bardziej wabiło ryby, zachęciło do brania.
Tomasz, yy, odpowiedz na pytanie, które z pewnością nurtuje bardzo wielu łowców, mianowicie, czy to jest tak, że duża kulka oznacza dużego karpia i odwrotnie mała kulka to znaczy, że będzie mały karp?
Mm. Duża kulka, przynajmniej w teorii, ma służyć to jakby selekcji. Selekcji niepożądanych białych ryb typu leszcz, lin, ale w praktyce wiemy z doświadczenia, że czasami i na dwie dwudziestoczteromilimetrowe kulki potrafi się uczepić mały leszczyk albo nawet płotka.
No właśnie, a jest wiele łowisk, bardzo znanych łowisk, na przykład francuskie Rainbow, na którym często łowisz, na których z tego, co się orientuję, małe kulki chyba są lepszym rozwiązaniem, prawda?
Mhm, mhm. Dokładnie tak. Ja też preferuję mniejszą przynętę. Jest ona tak jakby zbliżona swoją wielkością do naturalnego pokarmu. Nawet dwa ziarenka kukurydzy, jeden, jeden na przykład pływaczek, sztuczna pianeczka, jedna kukurydzka potrafi zwabić naprawdę dużą rybę, a, a duże kulki ponad dwadzieścia milimetrów potrafią kilka dni leżeć. Bardzo dobrze to widać na kamerze, że, że drobne elementy zanęty są wyjadane, a, a duże kulki, na przykład duże pelety ponad dwadzieścia milimetrów, wszystko leży na dnie i jak ryba bardzo chimerycznie żeruje, jest to też pewien sposób na duże ryby. Wcale nie jest tak, że, że duża przynęta równa się duża ryba. Jest bardzo wiele przypadków i ja też yy, miałem takie przypadki, że na, naprawdę na dwa ziarka kukurydzy lub na kuleczkę dwanaście milimetrów potrafiła się...
Wynika z tego absolutnie, yy, że nie warto trzymać się pewnych utartych schematów i myślenie, kombinowanie.
Eksperymenty i jeszcze raz eksperymenty. Myślenie. Gosławice, tak jak, yy, to jest taka woda, że tutaj praktycznie w każdym miejscu widzimy dno. Widzimy, jak ten nasz zestaw się prezentuje na dnie, co się dzieje z zanętą, czy jest wyjadana, czy, czy po prostu zalega na dnie.
To też jest jakiś dobry wskaźnik, prawda?
Możemy sobie idealnie ułożyć zestaw. Różne, różne naprawdę taktyki są do, do, do sprawdzenia w takiej wodzie, gdzie, gdzie głównie kierujemy się wzrokiem przy wyborze stanowiska.
To są na pewno niezmiernie cenne wskazówki. Jeżeli polujecie na, na duże karpie, polujecie na duże ryby, warto przeanalizować te trzy zestawy, które pokazaliśmy, ponieważ one mogą zdecydowanie pomóc.
Tak jak mówiłem, eksperymenty i nie myśleć schematowo, bo, bo to naprawdę yy, no nie, nie ułatwi nam złowienie dużej ryby.
Nie tędy droga.
Musimy robić coś innego niż, niż, niż większość. To zwiększy na pewno naszą szansę na, na spotkanie z dużą rybą.